Dzisiaj jest fajny dzień. Jestem umówiony z jednym z youtuberów na spotkanko, bo mam dla niego prezent i w ogóle widzimy się już dzisiaj na Discordzie. No i to, co wam mogę powiedzieć, to to, że ten youtuber ma ponad milion subów. Milion subów. No i chciałbym mu dać jakiegoś peta. A jeżeli wy chcecie dostać takiego huge Jolly Penguina, koniecznie oglądajcie do końca, bo będzie on do wygrania. A póki co moje pety wyglądają tak. Myślę, że nawet całkiem fajna to jest armia, bo mamy mister Klausa, mamy dwa Huge Jolly Penguiny, mamy jednego Hellrocka. Wczoraj udało mi się w ogóle wytradować Festival Cata, Huge Elf Cata, no i też Hackett Cata. Więc mamy trzy fajne koty. Myślę, że jakbym dał je na prezent, to by było coś fajnego, ale najpierw pójdziemy sobie w ogóle na Trading Plaza, bo może uda nam się wyrwać za to coś lepszego. Także nie przedłużając, ty zostaw suba, bo warto. Takich odcinków będzie więcej, a ja lecę. No i dotarłem już na Trading Plaza. Jest tutaj trochę ludzi, tutaj już ktoś chce peta. O, aż bym coś dał. A w sumie wiecie co? Damy. Marcelo dzisiaj będzie mieć fajny dzień. Mam ci jakieś, które mi zalegają w sumie. Może tobie się coś przyda. Marcelo myślę, że jest początkującym graczem, więc jemu, jemu takie rzeczy się przydadzą. Proszę, Marcelo. Zaczynamy odcinek od rozdawania. Ale tutaj fajny huge. A my zaczynamy zabawę. I mamy pierwszego trade'a. Dobra, gościu chce nam dać huge balloon cata. O kurde, ich jest tylko siedem tysięcy. Chcesz tego? Zgódź się, no zgódź się. Aj, dobra. No nie był to pierwszy lepszy bambik. Eee, zobaczymy, może w ogóle napiszę, że chcę w takim razie wymienić Huge Rocka. No weź kliknij. Ready, ready. Aj, dobra. <laughs> Dobra, co tutaj Cornel by chciał od nas? Cornel chce dać pingwinka. No ja mam pingwinka, więc nic ci nie dam, no. Chyba że idziesz na taką wymianę. No, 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 no. No pewnie nie. Zastanawia się, on się, on się zastanawia, widzowie. No weź naciśnij, nic ci nie szkodzi, nie będziesz aż tyle stratny. <clears throat> A gdybyśmy zrobili jeszcze tak. Czy teraz jest bardziej okej? Cornel? Czy do ciebie Cornel to przemawia? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem ekskluzywów. Jeden huge i pięć milionów. <laughs> O, dobra. Kolejny, kolejny. Dodo. Aj, ty chcesz Grincha. No Grincha nie mam. A jakby tak Grinch za mojego pingwinka? No dobra, tutaj się nie udało, ale przynajmniej zdobyliśmy za darmo Elfcata. Kogo my tu mamy? Halo, halo, czy ktoś chciałby ode mnie jakiegoś huge'a? Wymienić, wymienić, nie ten. Chcę wymienić huge'a. Co za bilion? Co to jest? Kurde, no te owki są takie dziwne. Dobra, chcę, żeby dawać więcej, to nie, nie. Halo, halo, czy ktoś by chciał ode mnie jakiegoś peca? Najlepiej, najlepiej tego tutaj, o, delikwenta. Kurde, dużo tego.
Ale to mi się nadal nie opłaca chyba, nie wiem, ile to teraz kosztuje. A może się opłaca? Ara. Bo ja bym bardzo chciał yy, zrobić fajny prezent. Oj, nie, nie, nie. Ale Anik tutaj od razu ready, ofensywa.
Oddam.
Hmm. Nie, będzie ciężko z tym prezentem dla youtubera, kochani, kurczę, czy on się ucieszy? Coś z tego bym wybrał i mu dał, tylko jeszcze nie wiem co, jeszcze nie wiem co, widzowie. Dawaj, Snickers, idziemy w to. Let's go, Snickers. A patrzcie, co mam na pleckach. Teraz na pewno ludzie będą mi bardziej ufać i będą skłonni do tego, żeby dawać jakieś propozycje. Już jest pierwsza. Ja ogólnie nie rozumiem fenomenu tych skarpet. Ogólnie gdybym je miał, to bym je otwierał, ale tak żeby je kupować, to, to nie. Co? Dobra, dobra, dobra. Dobra, otwieramy skarpetkę, widzowie. Pierwszy mój opening w ogóle w życiu. Trzymamy kciuki? I... Nie. Ale było blisko. Czekajcie. Za chwilkę wysyłamy oferty ludziom i zobaczymy, co oni nam dadzą za naszego Huge Hell Rocka, który jest chyba średnim huge'em, skoro nikt go nie chce. Dobrze, dobrze, jeden z widzów napisał mi, żebym poszedł do banku, bo dodał tam coś. O, dziękuję bardzo. Także dostałem party kata, kochani. Jeżeli w ogóle chcecie, dodawajcie mnie do banku, Wegorzyk zero osiem nick. Ej, wiecie, co jest najgorsze? Że ja przyszedłem tutaj zarobić sobie jakieś huge, powymieniać i tak dalej, a ja sobie wchodzę i patrzę i jest takie coś o dwanaście bilionów. No i co? Nie kupić mam? No jasne, że kupię. No i sobie kupiłem. Dobra, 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 myślę, że mamy już jakiś prezent dla youtubera. E, także co, już chyba nie przedłużamy dłużej i lecimy do niego, co nie? Ja pierdzielę, widzowie, ogólnie to stresik lekki jest, bo zostałem zaproszony na prywatny serwer. Dobra, kochani, także jesteśmy już.
Witam.
Witam, witam, dzień dobry, już.
Chłop, chłop mówi do mnie tak, mówi tak, słuchaj, we nagraj mi swoje P O V, bo ja bym chciał zobaczyć swoją twarz dzisiaj. W ogóle co to za sweter masz?
Tak.
Jezu, jak ty wyglądasz, stary, to jest masakra. Weź ty, nie, widzowie, widzowie, tysiąc lajków i Wegorz musi zmienić outfit, nie?
<laughs>
Bo to jest masakra. Ja myślę, że ze sklepu Rury Yoshiego jest fajny outfit na przykład.
A, a wiesz, co jest najgorsze, Yoshi? Że ja go kupiłem dzisiaj specjalnie pod odcinek, bo jest świąteczny, taki wiesz, że prezent daje.
Aha, no nie no, spoko, że już po świętach, a chłop świąteczny sweter
Widzisz mnie? Bo widzisz mnie?
Ahem, no bo jest ten, no, prezent przyniosłem.
zakładał z J P ode mnie, nie?
Musisz włączyć trady, bo mam coś dla ciebie.
Dobrze, o. Dobra, już, już włączam, czekaj, dla przyjaciół, bo jesteśmy przyjaciółmi, tak się składa w Robloxie.
Tak, jesteśmy tutaj.
<laughs>
<laughs> Chociaż w Robloxie.
Dobra, co tam się dzieje u ciebie?
Dobra. No wiesz co, ogólnie tydzień tryhardowałem, żeby zdobyć coś, co mogę ci dać. E, I udało mi się wytradować parę rzeczy i w sumie kilka też wydropiłem.
Oho.
Więc na początek coś, co może być dla ciebie spoko, ale też niekoniecznie, to jest coś takiego.
O kurde! Huge Jelly Penguin, nie mam go jeszcze.
Ej, no to po dzisiejszym odcinku będziesz miał, no ale żeby to nie było, to ja chcę być bardzo miły i chcę, żebyś mnie dobrze wspominał, patrz na to.
Ej. Ej, stary, ty nie przesadzasz teraz?
Może i przesadzam, ale masz je czy nie?
Ja ci powiem tak, Huge My-, y, missus Claus mam, Huge Festive Cat mam, Huge Elf Cat no nie mam, nie mam, nie mam, nie mam.
Okej. Ha. A bardzo chcesz je mieć? <laughs>
Powiem tak, słuchaj, wiesz co, ja wiem, że to prezent, ale możemy zrobić...
Ale... O żeż ty! Tych to ja nigdy nie miałem, bo ja ogólnie jestem świeży tak jakby w świecie Robloxa i nie widziałem trzy czwarte tak naprawdę huge'y i...
Aha. To słuchaj, możemy, możemy się wymienić, e, ja ci mogę dać te, e, i tam powiedzmy, że za niektóre się można tak zamienić, a ewentualnie jak ci się znudzą, to możemy się znowu zamienić z powrotem. O.
<laughs> Dobra, to ja jeszcze robię coś takiego i już ready. Masz jeszcze jeden.
Nie no.
<laughs> Co teraz się będziemy wymieniać? Ja już nie mam więcej. <laughs> Ej, to ja miałem zrobić prezent.
<laughs> Dobra, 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 czekaj, bo ja muszę tutaj usunąć z oferty wszystko.
<laughs>
Czekaj, cyk, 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 cyk. Co ja mam jeszcze zaznaczone? Już mam dwa tylko, tak?
Trzy masz zaznaczone, masz jeszcze Huge Dragona.
O Jezu, dobra, bez przesady.
No, no, to bym wyszedł na plus.
Ej, stary.
<laughs>
Stary, słuchaj, powiem ci tak. E, masz do tego, do... E, no, jak to się nazywało? Do książki.
Indeks?
Do indeksu.
Indeks.
Masz do indeksu.
Ja pierdzielę.
Nie no, ale czemu ty mi dajesz w ogóle sześć huge petów?
No bo lubię.
Ty jesteś chory psychicznie.
Jestem... Tak jestem. Ale przynajmniej patrz, co ja mam teraz. O, mam tak, tak, tak i tak. Fajne?
Aha.
Fajna armia? <laughs>
No ten właśnie, ten dragon stary to jest totalnie powalony. Nie wiem, czy widziałeś, ale ten pet w ogóle takie coiny wypuszcza fajne obok siebie.
No właśnie widzę, ty. On jest pieniężny.
No jest, no jest, jest dobry, no drogi, drogi, nie? Drogi jest.
Dobra, to teraz tylko usuń ze znajomych, zmień nickname.
A.
<laughs>
<laughs> Zablokuj.
Dobra, dobra Yoshi, ja mam nadzieję, że ci się podobało, nie zawracam ci główki. No, a tak w ogóle e, pingwinka dałbym ci jeszcze jednego, ale niestety, stety, on jest dla widzów. Bo jak se wbije dziesięć tysięcy subów, to se widz dostanie tako.
Aha, no to spoko, że tak.
Aha, dobra.
No, no fajnie, fajnie. Fajnie, że trzeba zostawić suba, żeby dostać peta.
<laughs>
Właśnie widzowie, tylko, właśnie widzowie, tylko trzeba zostawić suba, żeby dostać peta, więc zostawiajcie.
Więc...
Ale wiesz, że ja jestem twoim chyba pierwszym subem, ja już suba zostawiłem.
O, widzicie, Yoshi jest pierwszym subem. Jeżeli nie chcecie być gorsi od Yoshiego, też zostawcie. Dobra, tymczasem to tyle.
Tak.
Dziękuję bardzo, Yoshi.
Dziękuję bardzo serdecznie. Patrz, y, kropka y, i trzy. Raz, dwa, Uwaga, trzy. To jest, kurde, czekaj, bo...
Jeszcze raz?
Dobra, trzy, dwa, jeden.
To jest! Czekaj jeszcze... A, dobra.
Dobra.
<laughs> Chciałem kamerę obrócić, żeby to wyszło.
Dobra, już. Już, jak będzie, następnym razem się nam uda.
Dobra, no to siemaneczko.
Pa, pa.